W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko moja. Nadchodzi noc. Cały świat powoli zanurza się w ciszy. Ludzie zasypiają, światła gasną, tempo dnia wyhamowuje. W tym wszystkim pragnę znaleźć chwilę tylko dla Ciebie, Matko. Chwilę ciszy, prawdy, wdzięczności i zawierzenia. Maryjo, w Twoje dłonie składam cały mój dzień. Zabierz to, co było trudne. Zabierz to, co mnie zraniło. Zabierz słowa, które wypowiedziałem zbyt pochopnie. Zabierz moje zmęczenie, które tak bardzo teraz czuję. Ty jesteś matką łagodności i odpoczynku. Połóż swoją matczyną dłoń na moim czole, tak jak matka kładzie dłoń na czole swojego dziecka, kiedy to zasypia po ciężkim dniu. Zamknij moje oczy i zatrzymaj myśli, które nie dają mi spokoju. Niech Twoja obecność otuli mnie jak ciepły koc, a Twoje serce niech bije blisko mojego, by przypomnieć mi, że nigdy nie jestem sam. Matko moja, proszę, zatrzymaj przy mnie wszystkie niepokoje, wszystkie pytania bez odpowiedzi, wszystkie bóle i rozczarowania. Ucisz to, co hałasuje w środku, a nie pozwala mi zasnąć z ufnością. Maryjo, Twoje serce zna każdy rodzaj cierpienia. Znasz ból utraty, lęk o dziecko, niezrozumienie i samotność. Dlatego tak bardzo ufam, że Ty rozumiesz mnie nawet wtedy, gdy nie umiem wyrazić moich emocji. Z Twoją pomocą chcę zasnąć dziś spokojnie, bez walki, bez szarpania się z myślami. Po prostu przy Tobie, jak dziecko przy sercu matki. Dziękuję Ci, Maryjo, że byłaś ze mną przez cały ten dzień. W tych momentach, w których zapomniałem o Tobie, Ty nie zapomniałaś o mnie. W tych chwilach, w których brakło mi siły, to Ty mnie cicho podtrzymywałaś. Niech Twoja czułość poprowadzi mnie przez noc. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na moim domu. Niech aniołowie strzegą mojego snu, a Ty, Matko, czuwaj przy mnie aż do poranka. Jeśli obudzę się jutro, niech to będzie nowy początek. Z wdzięcznością, spokojem, z nową siłą. Niech Twoje spojrzenie towarzyszy mi od rana, a Twoja obecność prowadzi przez cały dzień. Maryjo, Matko mojego serca, bądź przy mnie. Dziś, jutro, zawsze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój, zostaw swoją intencję w komentarzu. Każdego dnia powierzam je w modlitwie różańcowej. Zasubskrybuj, jeśli chcesz modlić się z nami częściej. Niech błogosławi Cię Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.